Na tapetę weźmiemy sobie teraz Land Rovera, samochód z 2004 roku, silnik 4.6 V8, duża benzyna. Samochód ma przejechane zaledwie 124 tysiące kilometrów. Właściciel zarzeka się, że to jest oryginalny jego przebieg. Samochód spala bardzo duże ilości oleju, zresztą tak naprawdę niezliczalne ilości oleju, bo nie jest w stanie tego wycyrklować po prostu non-stop dolewki. Biały dym z niebieskim przeplatany. Tak naprawdę zadymienie jest na tyle duże, że nie warto tym samochodem na ulicę wyjeżdżać, bo myślę, że drogówka mogłaby zabrać dowód rejestracyjny. Będziemy sprawdzać, jak wygląda cylinder ósmy i siódmy, bo tam mamy podejrzenie, znaleźliśmy już nagar na świecy, dosyć intensywny. Skupimy się na tych cylindrach dwóch. Spróbujemy zainstalować tam naszą pianę z Forte. Tutaj na przykład mamy świecę z tego cylindra, na którym jest według nas pobór oleju. Ewidentnie mokra ta świeca jest. Po prostu olejowy już taki tutaj, no, typowy olej. No. Mam olej na rękawiczce dosłownie. Znajduje się tutaj olej silnikowy. Akurat V ma to do siebie, że no, będzie nam spływać na jedną stronę tłoka, bo jest pochylone wszystko. No i tego oleju mamy sporą ilość.
Ale nie widać nagaru, ponieważ ten nagar został wyczyszczony wcześniej, tak?
Tak, ten nagar został wyczyszczony. Niemniej jednak nie wiemy, w jakim stanie są pierścienie tłokowe, a konkretnie olejowe, tak, które nam ten olej zgarniają. Ale tutaj się aż błyszczy od oleju dosłownie.
Tak.
No nie jest to jak gdyby jakaś straszna tutaj agonia tego.
Z kolei zawory są nagarowane właśnie poprzez wypalający się olej.
Tak, zawory tak.
Po prostu to, co wyczyściliście z denka tłoków, no nie świadczy o stanie silnika.
Przeciwległy cylinder, ostatni. Nie, no tutaj mamy nagaru na cylindrze.
Widać czarny, tak.
Aczkolwiek widać też ślady oleju, który jest tutaj.
Mhm.
No błyszczy się cały ten cylinder. Może aż tego oleju nie ma tyle, co w sąsiednim cylindrze, bo tam dosłownie olej stoi.
Tutaj jest silnik w układzie V, więc ja preferuję, żeby zrobić pełną procedurę Forte, odpuszczanie pierścieni, pianka, 12 godzin, płukanka i dopiero będziemy mieli miarodajny obraz.
Mamy bardzo ciekawy przypadek. Sam jestem ciekaw, jaki będzie efekt, gdyż tutaj już żeśmy stosowali tak tą płukankę raz i no, w dalszym ciągu widzimy ślady oleju.
Tak.
Bardzo duży postęp, bo tego nagaru po prostu jest o wiele, wiele mniej.
Duże.
Niemniej jednak no, zadymienie jest i zużycie oleju w dalszym ciągu jest.